W Gubinie i Guben odbyła się już 9. edycja Biegu bez Granic. Miłośnicy biegania rywalizowali na 10-kilometrowej trasie. Gwiazdą imprezy była Anna Jesień, brązowa medalistka Mistrzostw Świata na 400 metrów przez płotki.
Gubin to jest niewielkie miasto, więc żeby na taki bieg przybyło aż tylu chętnych, to jest naprawdę duży sukces. Cieszymy się bardzo, że ten bieg się spodobał, bo jest to już 9. edycja Biegu bez Granic. Biegamy zarówno po stronie polskiej, jak i po stronie niemieckiej, co jest dodatkową atrakcją dla uczestników.
W ramach imprezy odbył się bieg z mistrzem. Młodzi adepci lekkiej mieli okazję pobiegać z wielką mistrzynią, jaką jest Anna Jesień.
Dzieci bardzo, bardzo lubią ten bieg, ponieważ zazwyczaj biegnie z nimi gwiazda lekkiej atletyki i tak było również dzisiaj, więc myślę, że jest to świetna przygoda dla tych najmłodszych mieszkańców Gubina.
To niesamowite, że dzieciaki rwą się do biegania, do uprawiania sportu i po prostu każda taka możliwość bycia z taką grupą, z dzieciakami i uczestniczenie w takich biegach, w takich imprezach to jest naprawdę czysta przyjemność.
W ramach imprezy odbył się bieg z mistrzem. Młodzi adepci lekkiej mieli okazję pobiegać z
Od początku wolałem sobie na spokojnie zacząć nie prowadzić, nie szarpać, tylko zobaczyć, jak się bieg potoczy. Także za Jackiem Stadnikiem żeśmy sobie pobiegłem spokojnie, za nami też Adam Marysiak. No i w sumie nawet za Jackiem mi się słabo biegło.
Brawo, gratulacje!
No, tutaj nasz pacemaker właśnie.
Brawo, Robaczki!
No i co, Adaś zaczął odpadać, no to pomyślałem, dobry moment, żeby przyatakować, jak wszystkim się ciężko biegnie, no i to była słuszna taktyka.
Drugi na mecie był Jacek Stadnik z Zielonej Góry, a trzeci Adam Marysiak ze Szczecina. Szósty na metę przebiegł mieszkaniec Gubina Przemysław Tokarek.
O pogodę nie było źle, ale na pewno miałem obawy, ponieważ 2 tygodnie temu biegłem w maratonie, więc było dużo niepewności, jak będzie bieg wyglądał i jak przebiegał. No ale się okazało, że było całkiem nieźle, gdzieś już w ostatnich metrach nawet udało mi się zwiększyć tempo, żeby jednak wyprzedzić, tam był szóstym zawodnikiem bodaj na ulicy Piastowskiej, udało mi się szóstego, więc na szóstym miejscu dobiegłem, nawet jeszcze miałem całkiem przyzwoitą chyba jak na siebie końcówkę.
No dobrze była woda oczywiście na dwóch punktach, bo jednak szybko, jednak ta pogoda daje się we znaki. Szybko się robi sucho, nie? W ustach, także no dobrze jednak coś się napić na trasie i polać wodą. Trasa jest szybka, wiadomo, no są gdzieś tam może takie lekkie nierówności, ale ogólnie trasa jest szybka, dwie pętle. No wiadomo, kameralne biegi też są fajne, bo nigdy nie ma takiego pośpiechu, jak powiedzmy są biegi, gdzie jest 8 tysięcy, 25, 30 tysięcy, prawda? A tak wszystko spokojnie, wszyscy dobiegną, coś tam jeszcze zjedzą, mogą porozmawiać, później oczywiście dekoracja i to w sumie lubię w takich biegach.
Wśród kobiet zwyciężyła przesympatyczna Sandra Nowak z Zielonej Góry.
Gorąco, na prostych troszkę wiecznie. Dla mnie dodatkowe utrudnienia, bo kostka, więc mi bardzo ciężko. Jeszcze wczoraj też o 17 bieg w Łęknicy, więc dało się troszkę odczuć, ale bardzo fajna atmosfera, więc warto było przyjechać, troszkę się zmęczyć. Oznakowa trasa super, organizacja tutaj jest na najwyższym poziomie, więc kto jeszcze nie zdecydowany, za rok polecam jak najbardziej, warto naprawdę. <laughs>
Druga wśród kobiet była Karolina Bilawa z Międzyrzecza, a trzecia Klaudia Gretka z Ośna Lubuskiego. W biegu wystartowało prawie 300 zawodników z Polski i Niemiec.
I wręczenie medalu od naszej mistrzyni Anny Jesień.